Ta loża została odtworzona w roku dwa tysiące szóstym, kiedy Antoni Macierewicz nie był żadnym ministrem spraw wewnętrznych.
A, no to Kaczy... no oczywiście Kaczyński.
Nie, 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 to w tym nie uczestniczy, znaczy nie musiał, to, to nie, ta loża się odtworzyła nie na podstawie decyzji ani prezydenta, ani rządu. Ona się odtworzyła na podstawie własnej decyzji. Ze strony władz polskich tylko nie doznała żadnych przeszkód. No taka jest prawda. To nie to, że rząd utworzył lożę, czy...
No oczywiście, wpuścił ją tutaj.
Nie, nie wpuścił. Zainaugurowała swoją działalność. Przecież jak to wpuścił? Pan profesor Woleński, który naprawdę nazywa się Hetrich, przecież on jest obywatelem polskim i cały czas mieszkał w Polsce, został przewodniczącym tej loży pierwszym. No teraz już nie jest, bo teraz jest ten, jak on się nazywa, mąż pani Warakomskiej. No, zapomniałem, wyleciało mi. Taki dziennikarz, nie, nie, dziennikarz telewizyjny, on kiedyś występował w telewizji. No nie, pan Sznep jest ambasadorem w tym, w Waszyngtonie. Więc y, ta loża, potem był pan Hartman, tam jest uczestnikiem, to wszystko polscy obywatele, to nie jest żadni cudzoziemcy przyjechali skądś tam i tak dalej. Pierwsze, pierwsze posiedzenie inauguracyjne tej loży odbyło się w Warszawie. Zało- założyli ją obywatele polscy pochodzenia żydowskiego i pan prezydent Kaczyński tylko wysłał panią minister Marię Juńczyk-Ziomecką z listem wyrażającym radość z odtworzenia tej loży. To taki był udział pana prezydenta. Wcale nie potrzebowała ani żadnych pozwoleń, ani żadnych decyzji polskich władz, więc a Macierewicz już zupełnie nie miał z tym nic wspólnego.
Została rozwiązana ta loża B'nai B'rith, została rozwiązana przez prezydenta Mościckiego, który niejako nakazał, żeby przyszli władcy polscy nie pozwolili jej wrócić do Polski.
No i co z tego? Proszę pana, przyszli, przy, nie, pan, pan prezydent Mościcki dekretem zdelegalizował wszystkie loże masońskie.
I ona wróciła.
Zanim powstała, zanim odtworzyła się, nie, no żebyśmy tu nie demonizowali jakiś, a Macierewicza jeszcze zupełnie bezpodstawnie, Macierewicz naprawdę nie ma z tym nic wspólnego, no. Nie ma, nie był wtedy ani ministrem spraw wewnętrznych, no w ogóle nie był wtedy w rządzie. On był ministrem spraw wewnętrznych w dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy jeszcze o żadnym B'nai B'rith nikt nie słyszał. Więc y, y, nie ma co go tu wciągać, no robić mu dziecka w brzuch mu wmawiać. Więc To nie dlatego, żeby to było jakieś hańbiące, ale to po prostu nieprawda, no więc i tyle. Natomiast loże zostały rzeczywiście wszystkie rozwiązane przez prezydenta Mościckiego, ale jeszcze za komuny, jeszcze za komuny zaczęły się odtwarzać. I pamiętam, że w roku chyba dziewięćdziesiątym czwartym, jeśli dobrze pamiętam, to mogę się mylić, ale w każdym razie w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych Gazeta Wyborcza, można to sprawdzić w bibliotekach, Gazeta Wyborcza poinformowała z dosyć dużym takim na rozkładówce artykule, że w Polsce wtedy działało czternaście lóż Wielkiego Wschodu plus jedna loża narodowa, której tym wielkim mistrzem był pan profesor Cegielski. Chyba jest nawet do tej pory, bo są dwie obediencje masońskie. Jedna to jest tak zwany ryt szkocki dawny i uznany i to jest Wielka Loża Narodowa, której tym jest pan profesor Cegielski. On jest synem wicepremiera takiego Longina Cegielskiego, za komuny był tam z Z S L u wicepremierem w rządzie. Ja go nawet znam osobiście, bo jeszcze go pamiętam z czasów, kiedy był magistrem, taka grupa historyków była na, przy uniwersytecie i on też tam. No potem został tym wielkim mistrzem. I druga to jest Wielki Wschód Francji, której wybitnym przedstawicielem był drogi Bronisław, ale nie tylko, bo jak przyjechał do Polski, to był chyba dziewięćdziesiąty siódmy albo ósmy rok, wielki mistrz Wielkiego Wschodu, czyli ten najgłówniejszy srul, Gilbert Abergel, to witał go w imieniu masonów polskich taki redaktor Wiśniewski Życia Warszawy. Ja to nawet tak kiedyś pół żartem, ale pół serio powiedziałem, że cały batalion Służby Bezpieczeństwa chyba dostał rozkaz wstąpienia do masonerii. Tak, bo to nikt tam się specjalnie z tym nie spierał. Chociaż to tak pół, pół żartem powiedziałem, <laughs> bo to najlepiej tak pół żartem. Więc yy, i to działało już wcześniej, także ten dekret, a jeszcze żeby było śmieszniej, od kiedy? Od kiedy? Jak pojechała do, w czterdziestym piątym roku, pojechała do Stalina delegacja, Osóbka Morawski, Bolesław Bierut i tam inni, to kto był w składzie delegacji? Również pan Henryk Kołodziejski, który wtedy piastował skromne stanowisko dyrektora Biblioteki Sejmowej, a tu do samego Stalina pojechał. I dlaczego on? Ano dlatego, że on był masonem wysokiej rangi.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Także nie mówmy o tym, że ta loża to Zakonu Synów Przymierza, bo ona się tak, po, polskie, polska nazwa jest taka, że ona to jest jakiś ewenement, nie wiadomo skąd. Nie, to już było wcześniej cały czas i dekret prezydenta Mosickiego po prostu jest takie w prawie, taki termin, że akt prawny traci moc przez nieużywanie. To się nazywa w nauce prawa desuetudo. Desuetudo. Więc on właśnie stracił moc przez desuetudo.